Witajcie serdecznie.
Witajcie.
Ania Garncarek
i Irmina Mrozowicz-Schmidt.
Tym razem Kraków, a właściwie jego okolice, Enklawa Światła, wykłady, prelegenci.
To my.
Spotkanie. Rola rodu we współczesnym świecie i tutaj dużo o tym, co to ród, poprzednie generacje, jak możemy nawzajem siebie skutecznie wspierać w dzisiejszych czasach.
Ja będę mówiła o sztuce szczęśliwego życia, jak uprawiać tą sztukę, jak namalować ten nasz świat, żeby odpowiadał naszym oczekiwaniom, jakich można użyć farb, jakich pędzli i jakiego płótna.
Zapraszamy bardzo serdecznie. 6-7 lipiec, miejscowość Wielmożna. Dobrze powiedziałam?
Tak, chyba tak.
Tak, lub Wielmożno.
<laughs>
<laughs> Na pewno znajdziecie na mapie bez kłopotu.
I na pewno będzie pięknie.
Tak więc tym razem dla odmiany kierunek Kraków. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Witam Cię serdecznie, Zygfryd. Witam naszych szanownych słuchaczy. Bardzo Ci jestem wdzięczny, Zygfryd, za kolejne zaproszenie mnie na Enklawę Światła jako prelegenta. Tym razem przedstawię Wam innowacyjne prace rosyjskiego naukowca Piotra Piotrowicza Gariajewa dotyczące DNA i nie tylko ludzkiego DNA. Na tym spotkaniu dowiecie się, jakich fenomenalnych wyników osiągnął Piotr Gariajew, jeżeli chodzi o leczenie tak zwanych nieuleczalnych chorób bezinwazyjną metodą, którą wymyślił i opracował. Bardzo jestem wdzięczny jeszcze raz za to spotkanie. Zdrawiam Was wszystkich, Chowane z Warszawy.
Witajcie kochani. Tutaj teraz jestem jako Teresa Skrzypczyk. Będę jednym z mówców na Enklawie Światła 6-7 lipca 2024 roku w Zadrożu. Tematem prelekcji jest Jam jest, ja jestem, ja istnieję. Jestem też naturoterapeutką, więc będzie możliwość zrobienia mikroskopowego badania żywej kropli krwi. Czuję naszą piękną energię tam wspólną już na miejscu. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia, kochani.
Witajcie kochani, ja nazywam się Piotr Suszek i na co dzień zajmuję się oczyszczaniem energetycznym, ustawieniem energii w rodach, odprowadzaniem dusz zmarłych, jak również operacjami fantomowymi.
Witajcie kochani, z tej strony Agnieszka Świeczkowska, terapeuta holistyczny.
Ostatnimi czasy pasjonuję się planem duszy i o tym chciałabym Wam bliżej opowiedzieć na Enklawie Światła, jaka odbędzie się już w najbliższy weekend okolice Krakowa.
Tym razem będziemy z Wami wirtualnie, nie będzie nas osobiście, ale myślimy, że to niczego nie zakłóci. Przecież energia jest wszędzie, więc na pewno poczujecie naszą obecność.
Sercami, sercami, bo sercami będziemy łączyć się z Wami. Kochani, Zygfryd jest na tyle łaskawy i fantastyczny, że powiedział, że mogę przedstawić nawet plan duszy na jego przykładzie, na przykładzie jego życiorysu, pokazać Wam parę aspektów z planu jego duszy. Myślę, że większość z Was zna jego życiorys, chociaż troszeczkę znamy go z jego opowieści, więc będzie to fajnie, jak ja przedstawię Wam to, jak to wygląda z poziomu jego planu duszy, jak to doświadczenie miało tutaj na Ziemi wyglądać i jak idzie zgodnie, że tak powiem, z planem. Także opowiem Wam o planie duszy na przykładzie Zygfryda oraz bardzo bym chciała, zobaczymy, czy czas nam na to pozwoli, wprowadzić Was w przestrzeń serca i poczuć koherencję pomiędzy naszym umysłem i serduchem. I to by było piękne, jakby się udało, jakby wystarczyło nam czasu, choć zobaczymy, ile Piotrowi zejdzie na jego tematy, bo Ty też będziesz miał o czym opowiadać, prawda?
No ja opowiem Wam odrobinę o prawie miru, ale głównie chciałbym Wam dać w prezencie nowe narzędzia, także będziemy się bardziej koncentrować na oświadczeniu woli i po naszym wystąpieniu otrzymacie wzór oświadczenia woli i dowiecie się w trakcie, jak go napisać.
Wow. Jej, kochani, to już niebawem. Zapraszamy Was serdecznie, zdrawiamy prosto z naszego serducha, przesyłamy do Was mnóstwo światła i do zobaczenia już niebawem.
No i z wiatrem oczywiście, kochani. Do zobaczenia.
Witam, witam serdecznie i słuchajcie, zapraszam, zapraszam na 9. enklawę światła u Zygfryda i Kasi. No i ja też tam będę wirtualnie, będziemy śnić na jawie. No i zobaczymy, co nam uniwersum podpowie, co najlepsze chce się wydarzyć. Pozdrawiam Was ciepło, ciepło, gorąco i jak będziemy działać, to pomyślcie o swojej najlepszej intencji, co ma się zadziać, spełnić, zapełnić, co można oddać. No i działamy trzypoziomowo, bo ja lubię trójki. Jak ktoś lubi trójki, to wie, o co chodzi. Czyli zawsze będą trzy tempa, trzy poziomy działania, kolektywne w relacji z kimś, czy bliskim, czy w jakiejś relacji, no zawsze bliskiej, bliskiej. No i dobra, miała być minuta. No to słuchajcie, pozdrawiam, do zobaczenia. Pa, pa.
Witajcie rodacy, z tej strony Dobromiła i Czcibor.
Witajcie.
Zapowiadamy się na enklawę i
U Kasi Zygfryda.
tak jest, będziemy mówić o tym, o czymś, co ściśle pochodzi z naszych doświadczeń własnych, ale i z publikacji, które robiliśmy, i z przeczuć, analiz. I dotyczy to tworzenia może i najważniejszej konstrukcji wszechświata, jaką jest rodzina istoty źródła, rodzina człowieka. I o wszystkim, tak?
Będziemy mówić też o przywoływaniu dusz kryształowych,
W ogóle o przywoływaniu dusz do rodziny, do rodu i dobieraniu się dusz w takie zharmonizowane małżeństwo mocy, w yin yang, jak to powiadają. Czyli właściwie o wszystkim, co dotyczy rodu jako siły nośnej kreatorów, którymi przecież wszyscy jesteśmy. O tym wszystkim będziemy rozmawiać, także dziś zapowiadamy się.
o słowiańskim porodzie lotosowym.
No to jest bardzo ważne. Też tego doświadczyliśmy. Dobrze, to pozdrawiamy w takim razie.
Tak, pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Witajcie kochani, z tej strony Anna Mazurczyk. Tak bardzo się cieszę, że będę mogła być z Wami i spotkać się z Wami na Enklawie Światła. Kochani, ja będę tam mówić o tym, jak ważne jest pożywienie światła, czyli naturalny barwnik chlorofil. Powiem też, co oznaczają E w jedzeniu sklepowym i których syntetycznych barwników unikać. Powiem też Wam kilka bardzo ważnych oznaczeń barwników, z którymi stykacie się na co dzień, no i jakie niestety konsekwencje niesie ich jedzenie. No i oczywiście kilka słów o naszej zielonej żywności, czyli soku z trawy jęczmiennej i chloreli, jako naturalnych barwnikach, których możecie użyć w kuchni. Kochani, do zobaczenia już 6 i 7 lipca na Enklawie Światła koło Krakowa. Do uściskania, do zobaczenia, buziaki, pa pa!
Dobry dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Chciałabym Państwa zaprosić na Enklawę Światła do Zygfryda Ciupki 6 i 7 lipca tego roku do Krakowa pod Wielmożą. Tam właśnie 6 lipca odbędzie się pokaz filmu Korporacja Światła dokładnie o godzinie 20.
Którym jest realizatorem tego filmu tutaj Ania. Bardzo serdecznie będzie nam miło Was gościć w ten dzień i będzie nam bardzo miło na serduszku, jeżeli się pojawicie.
Do miłego zobaczenia.
Dzień dobry. Witam wszystkich, którzy skorzystają z zaproszenia na Enklawę Światła. Pojawię się tam po raz drugi, promując w tym roku książkę. Książka pod tytułem W hologramie oszustwa. Powrót do wieczności. Pokażę Wam Państwu, jak ona wygląda.
Książka, która ma zadanie obudzić, uświadomić, zrozumieć właśnie w tym, w czym żyjemy, czyli w hologramie oszustwa. Odkrywane tutaj są karty naprawdę bardzo grube. Odkrywane są poprzez sesje, które prowadzę na kanale Transformacja Umysłu. Chciałam właśnie podziękować Zygiemu za zaproszenie kolejny raz, że zgodził się, że właśnie na Enklawie Światła mogę promować tą właśnie oto książkę. Moi drodzy, książka wyszła niesamowicie. Jest gruba, ma prawie 500 stron, ma duży format i wiedza w niej zawarta jest po prostu nieziemska. Takiej wiedzy nie znajdziecie w żadnej książce, nawet zagranicznej. Jest tu 25 sesji osób, które bardzo głęboko wchodzą w trans i penetrują różne przestrzenie. Mają zdolność jasnowidzenia lub widzenia. Książka, która powstała, można powiedzieć, poprzez pot wylany, ale w końcu się udało. W książce są nie tylko sesje, jest mnóstwo innych informacji. Są informacje, które też ja pościągałam z samego źródła. Są informacje z nadświadomości. Tam nie ma kłamstwa. Tam jest prawda, tylko właśnie problem polega na tym, że ludzie boją się prawdy. Jeśli jesteś zainteresowany właśnie taką książką, która ci otworzy umysł i podniesie twoją świadomość, która ci pokaże, jak warstwy cebuli ten świat jest budowany i okłamywany na każdym poziomie. Nie ma poziomu w przestrzeni tutaj ziemskiej, który nie byłby okłamywany. W tej książce znajdziesz informacje, czym jest energia, czym jest cierpienie, po co jest nam w ogóle potrzebne cierpienie, czy ma jakiś sens w ogóle cierpienie. Pułapki po śmierci, wszystko na temat astrala, tam gdzie odchodzimy po śmierci. I wiele, wiele innych informacji, które naprawdę warto się zapoznać, jeśli poszerzamy swoją świadomość. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Dziękuję i pozdrawiam i do zobaczenia.
Witam serdecznie, kochani, ja nazywam się Monika Patkowska, jestem psychologiem i osobą pracującą z energią, o której wdzięcznie mówi się współczesna szeptucha. Kochani, bardzo serdecznie pragnę Was zaprosić na niezwykłe wydarzenie w Wielmoży już niebawem, bo 6 i 7 lipca bieżącego roku, a mianowicie na Enklawę Światła. Mam zaszczyt poprowadzenia dla Was jednego z wykładów, a mianowicie opowiem Wam o dawnej magii ludowej naszych przodków. Opowiem, w jaki sposób my dzisiaj możemy tak pragmatycznie, czerpiąc z wiedzy dawnych Słowian, chronić naszą energię, w jaki sposób ją oczyszczać. Opowiem też ciekawostki odnośnie magii miłosnej, którą stosowali nasi prapradziadkowie, a może nawet dziadkowie. <laughs> Kochani, serdecznie zapraszam, wysyłam masę dobrej energii i do zobaczenia.
Dzień dobry. Jak introspekcja, to tylko w takich okolicznościach przyrody. Nazywam się Małgorzata Ambroszkiewicz i od wielu lat zajmuję się szukaniem, szukaniem, dotykaniem, zgłębianiem tego tutaj, co w środku. Od ponad 25 lat zajmuję się rozwojem duchowym, tym takim bardzo głębokim. To, co tutaj w środku, ma przeogromną wartość, abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda nasze życie. Zatrzymaj się zatem, bo introspekcja to nic innego, tylko zaglądanie w siebie. Zaglądanie i szukanie, oglądanie swoich myśli, czucie, przede wszystkim czucie, myśli, uczucia, emocje. Halo!
Halo.
Halo, tak właśnie wygląda droga. Pan w butach, więc musi skakać, a ja na bosaka przemierzam moje ścieżki. Jest o wiele prościej, o wiele łatwiej. Nogi dzisiaj depczą właśnie w takim błocie. I to jest właśnie to czucie, dotykanie, szukanie, patrzenie. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie na Enklawę Światła, gdzie będę miała tę przyjemność pomówić do Was. Pomówić. Być może przyjdzie ten rezonans i gdzieś tam się spotkamy, abyśmy mogli wymienić swoje własne doświadczenia, zobaczyć, co nas uwiera, zobaczyć, jak na siebie reagujemy. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bo introspekcja to właśnie takie głębokie dotykanie i szukanie tego, co przeszkadza temu, żeby pięknie żyć. I to błoto na drodze daje taką łagodność nogom. Bardzo.
Bardzo daje łagodność nogom. Nie tylko głęboko szukam, nie tylko zatrzymuję się, żeby ta samorefleksja się pojawiła. Uwierzcie mi, że jak będziecie tu i teraz, ona się zawsze pojawi. Zawsze. Bo zawsze coś do Was przypłynie. Piszę książki. Właśnie to głębokie poszukiwanie pozwoliło mi napisać 6 książek o tematyce duchowej. Tworzę mandale energetyczne, maluję obrazy. Tworzę pod pseudonimem M. Viridi. Będzie mi bardzo miło spotkać się z Tobą i z Tobą i z Tobą. Właśnie na Enklawie Światła, abyśmy mogli siebie tak po prostu dotknąć i poczuć. Poczuć te emocje. Poczuć te emocje. Do zobaczenia zatem.